Cześć, z tej strony Bohater Września. Dawno mnie nie było, to fakt, no ale jak to się mówi, różne czynniki na to wpłynęły. No ale jestem, no żyję, mam się względnie dobrze. Dawno też nie było w takiej formie takiego, powiedzmy już klasycznego poradnika. Też nie wiem, jak mnie słychać, bo trochę zmieniłem <clears throat> warunki, w których to robię, urządzenie też. Także nie wiem, jeśli jest jakaś różnica akustyczna, to nie wiem, jak to wyjdzie do końca, bo to jest pierwsze nagrywanie tutaj. Także myślę, że mogę przejść to już widzicie, mam samolot przygotowane, o odcinku o samolotach. Praktycznie samoloty w Men of Warze to jest jedno i to samo. One są dosyć też niestabilne, przez to też nie ma ich na podstawowym multiplayerze. Trochę niestety, bo to jest fajna rzecz. Ale tak, podstawy. Mamy oczywiście w Men of Warze kilka rodzajów samolotów, kilka, no nie wiem, no trochę. W sensie mamy zwykłe takie, powiedzmy, szturmowe samoloty, tak? Mamy Mustanga, Stukasa, mamy tutaj Junkersa, Iła, tego Hamlikara. To pierwszy raz widzę w sumie. Messerschmitta i co to jest? AM0? Chyba, nie pamiętam. A więc tak, no generalnie nimi lata się tak samo. Zasady latania są takie same na wszystkich oto tych maszynach. A więc tak, no powiedzmy, polatajmy sobie Mustangiem. Jest jedna z najprostszych rzeczy, tak naprawdę, jak to się nauczy, to no, już idzie z górki. Oczywiście możemy kazać prawym, żeby samolot podążał, ale zwykle się chyba steruje kontrolą bezpośrednią, czyli E domyślnie, prawda, i wsadem możemy kontrolować maszynę i spacją się startuje. Jak widzimy, maszyna się uniosła, schowała podwozie, możemy celować, możemy prowadzić ogień. I tak, wsadem sterujemy i S podnosimy maszynę do góry, W podnosimy maszynę do dołu. Dobra, nie wiem, co to jest do tłumaczenia, to jest banalnie proste. Latamy sobie, możemy robić co chcemy. Niektóre maszyny są bardziej, niektóre mniej zwrotne. To już trochę zależy od tych twórców i trochę od modów, bo są mody na samoloty różne. Oczywiście można komendami zmieniać prędkość, co jakby nie zaprzeczam, bo tutaj faktycznie te samoloty niektóre są strasznie wolne w Men of Warze. No ale jest jak jest. Możemy oczywiście rzucać bomby, rakiety tutaj wypuszczać. Spacją się ląduje. To też dosyć proste.
Samolot wtedy wpadają w taką prędkość i zwykle ją wytracam, skręcając ciągle w jakimś kierunku, bo tak to po prostu jechał przed siebie, a S nic nie robi, jakbyśmy chcieli hamować. No ale to był powiedzmy taki trochę więcej funkcyjny samolot, tak? Bo potrafił i rakiety, i bomby, i karabin. Tutaj mamy też, proszę bardzo, żeby nie było, po prostu zwykły Messerschmitt. Tak samo startujemy WS, kierujemy poziomem wysokości, że tak powiem. No i strzelamy, możemy robić co chcemy. Spacją oczywiście też się ląduje. O cholera. O. Ups. No trudno, bo ja to chciałem do trochę innego przykładu potem wykorzystać, no ale to nic nie szkodzi. Skasujemy sobie drugi zrespimy taki sam czołg. O, proszę bardzo, nic się nie stało. Kurde. Dobra. Hamlikarem się lata praktycznie tak samo, bo co prawda nie ma silników, a on lata na takiej podstawie, bo tak. No i tutaj widzimy, że skręcanie jest zupełnie inne. Jest wokół takiej dosyć mniejszej osi, prawda? No ale cóż, ten samolot raczej nie występuje w wielu misjach, ale z nim jest ciekawa rzecz, bo tam teoretycznie można wsadzić jakiś czołg i jakąś tam animacją go wywołać, żeby sobie na przykład zjechał z tego szybowca, bo tam historycznie, prawda, w operacji Market Garden był używany, tam w środku mieściły się jeepy czy jakieś tam tetracze. Lądujemy tak samo, żeby nic nie walnąć. Dobra, udało mi się bez kolizji nie wylądować tym razem. No dobra, on sobie za mapę poleciał, to proszę bardzo, znika. Tutaj nie mam załogi, ale tak, no tymi samolotami naprawdę lata się tak samo. Tak jak wyjaśniłem wcześniej, tak się nimi lata. Na samoloty są oczywiście różne komendy i właśnie do tego teraz przejdziemy. Przedstawię Wam krótką, powiedzmy, pokazówkę, co można zrobić dzięki komendom. Nie mogę kliknąć, bo pasek nagrywania przeszkadza. Ok. Dzięki niektórym komendom można taką, no po prostu skrypty, takie dosyć, jeśli chcemy, żeby samolot wystartował sam, wylądował sam, podróżował, możemy to zrobić. Tutaj proszę bardzo, przedstawię Wam. Boże, ja nic nie widzę. Nie widzę nic przez tą cholerną zakładkę od nagrywania, nic nie widzę.
Dobra. I teraz tak, sobie załączę ten skrypt, żeby działał i proszę bardzo. A jeszcze go to krótko mówię. Mam tutaj Actor to Waypoint, po prostu najbardziej klasyczny skrypt, jaki tylko istnieje w tej grze, czy w tym edytorze. Mamy Waypoint 0, zaprojektowałem, czy rozkazałem tak, żeby ten Messerschmitt podążał za tymi waypointami, ustawił się tutaj na pasie. Następnie odczekał chwilę i ruszył w stronę tego waypointu. Ten waypoint został zaprogramowany tak, tutaj dodałem w zakładce Actor macie Actor State i po prostu trzeba tutaj wpisać jakąś wysokość, ja tu wpisałem 13 i w sumie to tyle. I wszystko, co powinno być samolotem, jeśli najedzie na ten waypoint, to się po prostu wzniesie do góry. On tu chwilę poszybuje. I tutaj jest waypoint taki sam, tylko że tutaj musi być ground jako zaznaczone, że tak. I on powinien, jeśli wszystko oczywiście zadziała, sobie tutaj podjechać, wystartować, polecieć chwilę i wylądować. Zobaczmy, jak to wygląda. Samolot ruszył. Ustawia się do lotu. Chwilę odczeka. Samolot znowu rusza. Tu powinien się już wznieść. Wzniósł się. Podąża za wytyczonymi mu waypointami. I w tym momencie zaczyna lądować. Jak to się mówi, orzeł wylądował. Ok, teraz przejdziemy sobie do nie wiem. Znaczy tak, w Men of Warze mamy samoloty, które potrzebują jedną osobę do prowadzenia albo dwie. Jedna to jest zwykły Messerschmitt czy Mustang, dwie to Stukas czy Ił. Nie liczę tutaj Junkersa tego do spadochroniarzy, bo tam potrzeba teoretycznie trzech osób, ale jakby w grze strasznie trudno projektuje się spadochroniarzy, więc nie omawiam tego tematu. A te osoby dwie są po to, gdyż jedna z nich zawsze jest pilotem, a druga jest jakby takim asystentem i właśnie to ta druga osoba odpowiada za prowadzenie ognia przez samolot. Jeśli na przykład chcemy zaprojektować, by samolot prowadził ogień w jakiś cel, muszą być tam dwie osoby, bo inaczej on tego nie będzie robił. Teraz pokażę Wam właśnie na przykładzie na przykład Stukasa. Wsadzamy do niego dwóch powiedzmy pilotów, bo to są spadochroniarze teoretycznie, ale powiedzmy, że to są piloci. Oczywiście mogę robić z tym samolotem oczywiście to wszystko co zawsze, tak? Ale teraz zaprojektujemy go tak, stworzymy takie skrypty, by ten zbombardował tą grupkę czołgów. A więc tak.
Ja przedstawię taki najbardziej popularny sposób, jak to się robi. Czyli tak, ustawiamy samolot, nadajemy mu jakiś tag. Niech będzie byle co, byście pamiętacie, byle byście wiedzieli, o który tag chodzi, kiedy projektujecie skrypty. Tutaj mamy wysokość. Wpisujemy tu na przykład 18. Potem wchodzimy tutaj, zmieniamy na Airborne. Możemy dwa razy, żeby się wyprostował. Nie dwa razy, tylko tutaj dwa razy wpisać, żeby się wyprostował. I tak, samolot musi być zawsze poza tym zasięgiem mapy, żeby to zadziałało. Musi. Aby nie zapomniał, jeszcze musi być tag o nazwie hidden. Tak otagowany samolot, ukryty za mapą, możemy sobie ustawić gdzieś tam. Teraz dajemy waypoint, który ma zaatakować. W tym wypadku, no powiedzmy tutaj ustawimy, bo on zwykle spuszcza bomby, kiedy jest tutaj, a czasami nie, to różnie działa z tymi samolotami, naprawdę ci twórcy odwalili niezłą manianę, jeśli chodzi o te samoloty. A więc tak, tworzymy teraz skrypt, nazywamy go jak chcemy. Dajmy sobie na odczekanie chwilę, czyli delay powiedzmy 5 sekund. Nie wpisało mi się, fajnie. 5 sekund, następnie aktor, air attack, wysokość ataku 18. Waypoint do ataku, no to to jest waypoint 9. 9. Zaraz z tym waypointem też coś powiem. Random weapon, w tym wypadku to jest jednobroniowy pojazd, więc on tak użyje tą jedną. W wypadku jeśli chcemy na przykład, żeby Mustang strzelił rakietami albo tylko bombą, musimy odkreślić tą zakładkę i w samolocie, tu niestety nie ma Mustanga, ale zaznaczyć, że chcemy to albo to. Tutaj w tym menu musimy to zaznaczyć, odhaczając to random weapons. A więc tak, tylko tutaj wrócę, żeby nie było, że coś nie zadziała. No to ok i tak. Możemy dać po prostu, żeby zaatakował, ale wtedy on będzie sobie tutaj krążył po tej mapie, bez celu. Dlatego robi się coś takiego jak no, taką trasę, którą ma przemierzać i według tej trasy ma atakować ten waypoint. Tu mam waypoint 10 i po prostu on sobie biegnie, hej, hej. Biegnie i powiedzmy poprowadźmy go, no może być tutaj, może być za mapę, może być gdziekolwiek. I na końcu tego waypointu dajemy kolejną komendę o nazwie delete i ok, nic więcej, czyli wszystko, co wejdzie w interakcję z tym waypointem, po prostu zniknie.
A więc chyba możemy zobaczyć, jak to wygląda aktualnie, bo myślę, że to powinno działać. No tak, no kurde, trochę mnie niepokoi ta celność, bo to tam raz, raz celniej, raz mniej celniej rzuci tą bombę, no ale powiedzmy, że to jest w porządku. Ok, zobaczmy, jak to wygląda. Oczywiście on zniknął, bo ma komendę hidden. Zaraz się wyłoni, bynajmniej powinien. Ile tam mu dałem tego czasu? Aha, no tak, nie oznaczyłem, Boże, nie oznaczyłem. <laughs> Nie oznaczyłem jednostki, która ma to wykonać. Brawo, brawo ja. Czy się wszystko zgadza? Nie, tutaj jeszcze nie wpisałem 10 waypointu. Boże. Tag U. Zapomniałem, po prostu <laughs> wyleciało mi z głowy. Waypoint 10 do podążania, waypoint 9 do ataku. Już powinno wszystko działać. Samolot się pojawił. Oj, trochę za nisko leci. Chociaż zobaczymy. Nie, dobrze jest. No jak widzimy, samolot zbombardował cel, wypuścił dwie bomby, co prawda. Więc, no i zniknął. Wleciał w ten waypoint i zniknął. Rzucił jedną bombę praktycznie idealnie, ale drugą coś tak, no. No i to są właśnie samoloty Men of War, no co tu dużo powiedzieć. Także można tak samo z tym Messerschmittem to zrobić, który on tu gdzieś zniknął za mapą. Wow, czemu on się ciągle porusza? Dziwne. Możemy zrobić to z każdym samolotem, który ma jakąś broń pokładową. Odpowiednio zaznaczoną oczywiście, bo w przypadku Iła by jakbyśmy zaznaczyli rakiety, to on by walnął tam seryjkę rakiet w to pole, gdzie jest ten waypoint. Co tu jeszcze można więcej o samolotach powiedzieć? No, lądowanie pokazywałem, jakieś takie komendy też pokazywałem. Jeszcze raz pokazuję tą komendę na start. Actor to waypoint to jest samolot o nazwie, czy o tagu. Czemu to nie pokazuje? Nie wiem. A, bo ja usunąłem tamten. Okej. Po prostu nazywamy jakoś samolot. Ustawiamy go. Może być od razu załogą, możemy komendą załogę wsadzić. Żeby podróżował do jakiegoś waypointu, czy wzdłuż jakiegoś waypointu, czy waypointów. On się ustawi, chwilę może odczekać, potem znowu do waypointu, ale ten waypoint tutaj trzeba zaprogramować, że status powietrzny, że tak to przetłumaczę, jest ground nie, tylko wysokość 13 i on się wtedy wzniesie na wysokość 13 i będzie podróżował dalej z racji tego, że to jest actor to waypoint, czyli podróżuje z waypointu do waypointu. Póki nie natrafi na jakiś kolejny zaprojektowany waypoint, który każe mu lądować, albo jeśli po prostu nie zostanie przez coś zestrzelony.
Okej, jakiś tam materiał zrobiłem. Nie wiem, czy będzie więcej. <laughs> No. Myślę, że to może być już koniec. Także dziękuję za uwagę. Jeśli film Wam się przydał lub spodobał, albo nie spodobał, nie wiem, ocencie go. A ja już się będę z Wami żegnał. Cześć!